Ale są suplementy serii bez sensu. Ja teraz jestem na etapie robienia doktoratu. To słowo dieta w ogóle jest bardzo źle nacechowane.
Trening na siłowni czy trening w plenerze?
Jezu. Ani to, ani to. Wolałbym zostać w łóżku.
Ja poczułam to dziwne uczucie, którego już dawno nie czułam, czyli ten taki stres, taki ściśnięty żołądek, jak wchodzę na jakieś zajęcia, albo się po prostu zmęczyłam na klatce schodowej, tego jeszcze nie wiem. Siedzą, niby coś robią. To co, wbijamy?
Wbijamy.
Dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie.
Nawet nie wiem, jak to opisać. Dawno nie siedziałem na wykładzie żadnym.
Stęskniłam się za chodzeniem na studia z takim wykładowcą.
Nie da się do końca odpowiedzieć na to, że...
I mamy bohatera głównego dzisiejszego odcinka. Dzisiaj dzień spędzamy z Akopem Szostakiem.
Cześć.
<laughs> Cześć, dzień dobry. Złapaliśmy cię na uczelni, włamaliśmy się na jeden z twoich wykładów. Powiedz mi, jaki to był przedmiot?
Ja prowadzę dokładnie ćwiczenia i to jest etyka w mediach społecznościowych.
Mhm. Czy ty jesteś takim wymagającym wykładowcą? Bo widziałam, że tam były żarciki, uśmiechy, ale zastanawiam się, czy jednak jak trzeba, to tam potrafisz trochę przypiłować?
No ja pracuję na dwóch kierunkach, i na marketingu, i na dietetyce.
Okej. Mhm.
I sto procent studentów zdało.
A, okej. <laughs>
<laughs> Więc chyba nie jest źle, wszyscy zdali. Więc wydaje mi, nie, wydaje mi się, że jestem wymagający. Mam nadzieję, że mówię tak ciekawie, że nie muszę od nich wymagać.
Ja potwierdzam, bo dawno nie byłam na żadnym wykładzie i dzisiaj zapomniałam, że jestem w pracy i że mamy nagrywać i się wciągnęłam w wykład, także, także super. Teraz uciekamy z uczelni.
Tak, idziemy, trzeba wyprowadzić psy, a następnie trzeba iść na trening.
Trzeba prowadzić pieski. Tak jest. Mam nowych przyjaciół! Ale jesteście super, Boże, kocham jamniki! Dobrze, jesteśmy już w towarzystwie wspaniałych psiaków. Tu mamy Drakulę, tak?
Tak, to jest...
Dracula ma... Ile ma Dracula?
Dracula ma z półtora roku i Dracula myśli, że jest groźny.
Właśnie <laughs> słyszę.
Chodź.
Oczywiście, że tak. A tu mamy suczkę młodszą.
Tak, ona się nazywa Carmilla, czyli też postać wampirza.
Okej.
Generalnie Dracula to jest jakby był wzorowany na powieści Carmilla.
Okay. A, dobra.
Mało kto o tym wie w ogóle, że Dracula jest wzorowany. Mikrofon.
Dracula jest w ogóle po przejściach, no nie? Ma tutaj łapeczki.
Tak, on nie ma łapki, nie ma ogona, więc jeszcze ma dwie choroby, więc tak, cały czas to tu też ma bandaż, popatrunek.
Ojejku. Czyli uratowałeś, jesteś takim trochę psim bohaterem.
Próbuję, no bo jeszcze nie jest do końca, do końca uratowany, bo akurat, wiesz, mieszkam tutaj, a jak widzisz, tutaj mam weterynarza, <laughs> więc jakby nawet mieszkanie wziąłem trochę pod niego, bo jestem u weterynarza trzy razy w tygodniu.
Ojej.
Tak właśnie jutro mamy, byliśmy wczoraj i idziemy jutro.
Mhm. I Karmila też jest uratowana z, z jakiejś pseudohodowli, z fundacji.
Tak, też jest w fundacji. Tak, ona miała parwowirozę, to jest taka śmiertelna choroba szaków, ale udało się ją uratować. Trochę ma, widzisz, tak żebra wystające, a to dlatego, że ma zawinięte w drugą stronę, bo miała połamane.
Mhm. O matko.
Tak, nie wiadomo dlaczego, bardzo możliwe, że po prostu to przy porodzie mogło się stać, więc ona się nie zachowuje, jakby miała jakieś przejścia czy coś, jest bardzo towarzyska, sama widziałaś.
Mhm. Tak.
To ten jest groźny za to, tak, on jest groźny.
No oczywiście, że groźny. I jeszcze masz w domu trzeciego psiaka?
Tak, jest, jeszcze jest Mateusz.
Mateusz.
Tak, jeszcze jest Mateusz.
<laughs>
Mateusz jest w domu, tylko że wychodzę z nimi na, na raty, no bo Dracula szczeka, Mateusz czasami też, więc oni we dwóch się napędzają, dlatego że ona wychodzi, ona ma plus, bo ma spacery podwójne.
Mhm. Okej. Okej, ale...
Zresztą Dracula i tak za dużo nie chodzi, on tylko, wiesz, jak okładę, on załatwia swoje sprawy i do domu.
Mhm. Mhm. Którą taką rolę ze swojego życia lubisz najbardziej? Czy takiego, czy dietetyka, czy nauczyciela akademickiego, sportowca, czy właśnie może rodzica tych psiaków?
O kurde, wiesz co, nie wiem, no bo w sumie sportowcem już nie jestem. W sensie trenuję cały czas intensywnie, jeśli dzisiaj pójdziemy na trening, ale już jakby ten sport nie jest taki, wiesz, jak kiedyś, że on był zawodowy, że ja musiałem, żyłem od daty do daty i w sumie od kiedy przestałem być sportowcem, no to zacząłem pracować na uczelni, więc to jest takie moje nowe hobby, tak to nazwijmy.
No. No tak, na, na cały etat, nie? Mhm. Zastępcze. <laughs>
Tak, tak, nazwijmy to. I w sumie powiem ci szczerze, no kiedyś powiedziałbym, że nie, taka praca dla mnie to w ogóle jakaś abstrakcja, a to jest mega.
Mhm.
I chyba to jest jedno z moich ulubionych zajęć dzisiaj, tak, tak naprawdę szczerze.
Mhm.
Jeszcze jak fajna grupa jest, to na przykład ta grupa, z którą dzisiaj mieliśmy, mam trochę nudny przedmiot z nimi akurat teraz, ale i tak oni są super, więc zawsze można jakieś tam, wiesz, sobie dyskusje porobić, oni też są na czasie.
Mhm. Mhm.
Ta praca nauczyciela jest super. W sensie super, bo też, wiesz, poznaje się innych ludzi, gdzieś tam jakieś prace naukowe zaczynam pisać, to jest takie inne.
Mhm. Mhm.
Tak.
Inne, coś, coś nowego, prawda?
E, trening dla mnie to trening, to jest rutyna, po prostu trzeba iść i tyle, dla, tak jak mycie zębów.
Mhm. Mhm. No bo właśnie sportu i tak nie porzuciłeś, dalej, dalej, dalej trenujesz.
Nie, to jest rutyna, to jak mycie zębów.
Tak.
Że jak wstajesz rano i wiesz, że musisz coś zrobić, bo trzeba iść umyć zęby. I tak samo ja wiem, że jak wstaję, no to dzisiaj trzeba pójść będzie na trening. A psiaki to jest taka, wiesz, to jest przyjemność.
Psiaki to też już jest część życia, prawda?
Tak, jakby się...
Chyba tak się mówi, że jak już się ma raz, to już potem nie, nie wyobraża sobie człowiek życia bez psiaków, prawda?
No, ja sobie nie wyobrażam życia z jednym psem.
<laughs> No tak. A powiedz proszę w takim razie, jak wygląda taki twój standardowy dzień? No bo masz w sumie trójkę podopiecznych, praca, treningi.
To w sumie zależy od dnia bardzo.
No, no tak.
Dzisiaj akurat jest taki dzień, że no rano wstaję, jadę na uczelnię, bo w dwóch budynkach jakby pracuję.
Mhm.
Najpierw musiałem jechać do jednej siedziby uczelni, bo teraz jestem odpowiedzialny za tworzenie w ogóle całkowicie nowego kierunku i gdzieś tam go właśnie dzisiaj skończyliśmy z panem rektorem projektować i będziemy go wdrażać powolutku.
Mhm. O! Mhm. Super.
Później wychodząc stamtąd od razu do drugiego budynku, czyli właśnie na zajęcia. A rano wiadomo, jak wstaję, biorę tylko szybko psy i wychodzę.
Mhm.
Jak wracam, no to biorę psy i siadam do mojej drugiej pracy, czyli ja mam pracę zdalną jako dietetyk.
Okej.
I to jak robię zdalnie, więc to przynajmniej tyle dobrze, więc zazwyczaj po prostu idę do kawiarni i sobie pracuję.
Dietetyk, no. Mhm.
Na trening zazwyczaj chodzę później, wieczorem, tak, tak raczej koło osiemnastej.
Mhm.
No ale z racji, żebyśmy dzisiaj trochę więcej słońca złapali, więc pójdziemy trochę wcześniej, czyli na piętnastą trzydzieści i mam tak, że trenuję sześć razy w tygodniu.
Mhm.
Albo biegam, albo pływam, albo chodzę na siłownię.
Okej.
I dzisiaj akurat mi wypada trening biegowy.
E, zazwyczaj trenuję sam.
Ha, okej. Mhm.
A dzisiaj jak czasami robię właśnie trening z moim przyjacielem, z Michałem Wrzoskiem.
Mhm.
I akurat dzisiaj zadzwoniłem do niego, czy, czy jest wolny. Powiedział, że też ma wolne i chciał się akurat tak wieczorem, mieliśmy dzisiaj nim pójść na jakąś tam kolację.
Super.
Więc stwierdziliśmy, że zrobimy trening.
Ha.
Potem on wpadnie do mnie, umyje się, albo ja mu umyję plecy i,
Idealnie. <laughs>
i pojedziemy na kolację. No i pewnie wieczorem znowu będę dalej siedział i, i coś tam muszę pracować, bo też muszę tam jakieś takie naukowe rzeczy przygotować.
Wspaniale. A no. Okej, jejku, to widzę, że ta y, praca tego wykładowcy, nauczyciela tak cię pochłonęła dosyć mocno, nie? Jednak to oddajesz się temu. Tutaj jakiś, jakiś nowy kierunek i w ogóle. A fajni są studenci w dzisiejszych czasach?
Większość tak.
Mhm.
W sensie naprawdę większość tak. I tutaj kiedy używam słowo większość, nawet nie chodzi mi o studentów, tylko raczej ci, którzy są mniej sympatyczni, to są ci, którzy są starsi.
Okej.
Tak, tak, bo ja jestem jakby stosunkowo no, młody jak na osobę pracującą na uczelni, no bo tam raczej wszyscy doktorzy, profesorowie są starsi, znacznie starsi.
Mhm. Mhm.
Ja teraz jestem na etapie robienia doktoratu i gdzieś tam czasami się zdarza, że ktoś ze studentów jest starszy ode mnie, czyli ma już tam powiedzmy, nie wiem, czterdzieści jest, to się zdarza, bo tacy ludzie studiują.
No tak.
No i czasami jest taka próba sił, na zasadzie na ile sobie mogą pozwolić.
To już się robi.
Więc, ale na przykład a propos takich młodych, którzy dopiero co przychodzą po liceum, oni są mega. Młodzi są bardzo otwarci.
Mhm.
Oni chcą poznawać świat.
Mhm.
Nawet jeżeli mają jakieś swoje utarte przekonania, to i tak dalej są otwarte na jakieś inne.
Mhm. No właśnie, bo też tak mi się kojarzy, nie? Że gdzieś jak ja tam chodziłam na studia, to tak raczej się tak siedziało tutaj w telefonach, miało się gdzieś wykładowcę, a dzisiaj byłam w szoku, bo oni naprawdę byli zaangażowani na twoich zajęciach, zadawali pytania, gdzieś tam właśnie mieli jakieś odmienne zdanie, wchodzili w dyskusję, ale taką pozytywną, no nie? Że y, bardzo fajnie, bardzo się fajnie na tych zajęciach siedziało.
Wiesz co, myślę, że dla nich, oni to, oni to mówili też, tak? Dla nich atutem jest to, że ja trochę łączę tą teorię, no bo teorię muszę znać, ale też z praktyką, tylko akurat ja nigdy nie pracowałem w agencjach marketingowych, no ale pracowałem od tej drugiej strony, czyli robiłem dosyć duże jakieś tam i kampanie influencerskie, więc też no mam jakby doświadczenie od tej strony influencer marketing, marketingu, tylko strony influencera.
Mhm. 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 Mhm.
Więc oni często mi zadają pytania właśnie takie branżowe, albo czy kogoś znam, albo czy robiłem z tym, albo moje prywatne jakie jest zdanie na, na temat jakiegoś twórcy.
No tak. No tak.
Więc ich chyba to tak trochę ciekawi, albo nie wiem, czy ciekawi to jest dobre słowo, ale no też
Na pewno też mają taki do ciebie szacunek, bo właśnie jesteś kimś, kto ma jakby w praktyce to wykorzystuje i jest w tym świecie, a nie opowiada o tym, ale nie ma z tym styczności na przykład, no nie?
tak, plus jakby, no myślę, że cała moja otoczka, tak, czyli wiesz, jestem no jedyny chyba tam cały potatuowany, trochę umieśniony, łysy, więc ja myślę, że ich to wiesz, tak.
No tak. No tak. Żaden mój wykładowca ani ćwiczeniowiec tak nie wyglądał, to prawda.
Tak, więc myślę, że właśnie, myślę, że to też dla nich jest tak trochę Taka rozrywka, ja się śmieję, że jestem maskotką tej uczelni po prostu, że no bo w sumie tylko ja tak mam taki tam tego, a nie inny typu wygląd, tak?
Tak, trochę tak może być. Bo jak już z tobą jesteśmy, no to musimy poruszyć też temat dietetyki. Powiedz mi tak na start, co trzeba zrobić, żeby tak dobrze wyglądać jak ty?
Czy wiesz, jakby to jest kwestia, ty byś nie chciała tak wyglądać jak ja, <laughs> więc, więc wiesz, więc, więc musisz inaczej pytanie sformułować.
Co mają zrobić mężczyźni, żeby wyglądać tak jak ty?
Mężczyźni. Też nie każdy chce.
No nie każdy chce.
No dobra, ale tak całkiem serio, wiesz co, w dietetyce jest zazwyczaj tak, że ludzie chcą albo chudnąć, albo tyć. Zazwyczaj jak ludzie chcą tyć, no to chcieliby tyć jednak tą, zwiększać kosztem masy mięśniowej, a nie tkanki tłuszczowej. No i tutaj oprócz diety trzeba trenować. Bez treningu się nie da. Nie ma takiej możliwości. To jeszcze musi być konkretny trening siłowy. To jest jedyny trening, który prowadzi do takiego skutecznego wzrostu mięśni.
No właśnie. No właśnie, a jak to jest, że tak powiem, w takich proporcjach? Czy jednak ta dieta jest ważniejsza, czy trening, czy to jest na, na, na równi?
No to są trochę dwie różne rzeczy. W sensie dieta to dieta i dieta ma ogromny wpływ, wiesz.
Mhm.
To słowo dieta w ogóle jest bardzo źle nacechowane, bo my jak myślimy o diecie, myślimy od razu o odchudzaniu, głodzeniu się, czymś, co będzie niesmaczne, pudełkach plastikowych, wiesz.
Odchudzaniu, tak. Mhm. Tak.
A to zdrowe jedzenie, tak bym to nazwał, ono przede wszystkim ma dwie tak naprawdę właściwości.
Mhm.
Ilościowa i jakościowa. Co to znaczy?
Mhm.
Ilościowa, czyli ważne jest to, ile my jemy. Ludzie nie tyją od tego, że jedzą czekoladę, tylko ludzie tyją od tego, że jedzą za dużo.
Okej.
Ludzie nie tyją od tego, że słodzą herbatę, tylko ludzie tyją od tego, że jedzą dalej za dużo. Ludzie nie tyją od makaronu, pizzy czy od czegokolwiek innego. Ludzie tyją stricte od tego, że po prostu zbyt dużo jedzą w stosunku do swojego zapotrzebowania. I to jest ilościowo. A jakościowo to jest to, co my jemy. Bo jedzenie dostarcza ci nie tylko energii, ale witamin, związków mineralnych, antyoksydantów, błonnika i tak dalej. Czyli to, co ludzie kupują w suplementach często, to to samo dostarczamy sobie w pożywieniu. Tylko że no, można zaoszczędzić, nie wydawać takiej ogromnej ilości na różne suplementy, a na przykład starać się odżywiać troszkę lepiej. Więc to są jakby, to jest w ogóle coś innego, a trening jest jeszcze obok, no bo trening działa na, na, na naczynia krwionośne, na serce, może ci budować masę mięśniową, bo na przykład nie wiem, czy wiesz, ale już po trzydziestym roku życia ta masa mięśniowa w ogóle ona z roku na rok coraz mniejsza się staje, chyba że ktoś trenuje.
Mhm.
A jednocześnie czym mniejsza masa mięśniowa, tym będzie mniejsza spoczynkowa przemiana materii. Czyli możemy powiedzieć tak bardzo mocno w cudzysłowie, że ten metabolizm spowalnia wtedy.
Czyli to jest racja, bo bardzo często kobiety mówią, że a, po trzydziestce to tak jakoś nagle się tyje.
Ale wystarczy trenować i tak nie będzie. Nie, to jest farmazon. To jest generalnie farmazon i są badania, które to udowodniają, że tak naprawdę to kiedy porównujemy takich samych osób, na przykład mamy, nie wiem, Gosię, Małgosię, to jest to samo.
Okej.
<laughs> Dobra, Gosię i Kasię.
<laughs> Gosię i Kasię, to generalnie różnica, że dlaczego jedna łatwo tyje, a druga, to jest styl życia. Po prostu jak my jesteśmy na przykład młodzi, czy ludzie jeżdżą komunikacją miejską, na przykład ci, którzy mieszkają w większym mieście, chodzą dużo, a jak jesteś po trzydziestce, to siadasz z samochodu do samochodu, do biura, zakupy, spada aktywność. I generalnie różnice poszczególne między tak naprawdę takie realne, które mają wpływ na metabolizm, są po sześćdziesiątym roku życia dopiero. Po trzydziestym, czterdziestym metabolizm spowalnia drastycznie. Chyba że ktoś jest chory, ale u osób zdrowych nie. Po prostu ludzie zbyt dużo jedzą i jeszcze coraz mniej się ruszają. I coraz mniej śpią. Bo też badania wskazują, że my notorycznie z roku na rok śpimy coraz mniej.
Mhm.
A nie wiem, czy wiesz, czym krócej śpisz, tym bardziej jesteś głodna.
Czyli jak mało śpię, to jestem...
Bardziej będziesz głodna, no bo wtedy ten nasz, nasza regulacja, ona działa źle, niepoprawnie.
Okej. Mhm.
Czyli automatycznie będziesz czuła głód i będziesz jadła więcej niż potrzebujesz. To też sprzyja tyciu.
Mhm.
To są różne, wiesz, różne czynniki po prostu, więc tak naprawdę, żeby być zdrowym, trzeba próbować zdrowo się odżywiać, a niekoniecznie być na, na rygorystycznej diecie, bo rygorystyczne diety też nie są dobre i trzeba się ruszać.
Mhm.
Niekoniecznie siłownia, biegać, pływać, nie wiem, rolki, cokolwiek. Każda forma aktywności jest lepsza niż jej brak.
Ludzie też mają problem z liczeniem kalorii. To jest jakieś takie odstraszające albo problematyczne. Czy da się i w jedną, i w drugą stronę? Ale generalnie czy da się właśnie jakby zadbać o tą wagę bez liczenia tych, tych kalorii?
Wiesz, no, to zależy.
Mhm.
Jeżeli masz osobę, która ma bardzo złe nawyki żywieniowe, bardzo złe nawyki żywieniowe i nagle poprawi je na lepsze, to jest szansa, że schudnie nawet bez tego. Ale generalnie nie.
Okay.
Generalnie trzeba liczyć, ale to z kilku powodów. Po pierwsze, jedzenie dostarcza nie tylko energii, ale również, jak ci mówiłem, witamin, związków mineralnych, antyoksydantów, błonnika, niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych i tak dalej. Kobiety, które się odchudzają, często robią w drugą stronę. One jedzą za mało. Więc kiedy nie sprawdza się kalorii, to one jedzą zbyt mało. Dużo kobiet mówi, a co w tym złego? Przecież to super, lepiej, szybciej schudnę. No nie, bo czym szybciej będą traciły na masie ciała, tym większe prawdopodobieństwo jest efektu jojo, a potem wiesz, używasz kremów do skóry, jakieś maseczki na włosy, a w momencie, w którym mało jesz, to to wszystko też cierpi.
No tak.
Kobiety wydają majątek na właśnie maseczki, kremy, olejki, nie rozumieją, że to, co jedzą, ma jeszcze większy wpływ na to, niż kosmetyki.
A czy to jest kwestia, że nie dostarczają jakichś takich wartości odżywczych skórze?
Tak, nie, nie dostarczamy bardzo dużo rzeczy, które potrzebujemy. Na przykład, wiesz, no, jak są różnego rodzaju kremy z dodatkiem kwasów tłuszczowych omega trzy i one są bardzo drogie, te kremy, przecież można było je zjeść. A tak samo jak masz, nie wiem, wzbogacone coś jest beta-karoten. Beta-karoten to jest prowitamina A, którą również można było zjeść. Więc generalnie, jeżeli po prostu zwróci się uwagę na to, ile się je, to my możemy też dużo zaoszczędzić.
No tak. Mhm.
Ale też w drugą stronę ludzie, którzy nie są na diecie, często jedzą zbyt dużo. I nawet badania to udowodniają naukowe, że nawet dietetycy po wykształceniu źle szacują kalorie, że jedzą więcej niż im się wydaje. I dam ci przykład. Jadłaś kiedyś tosta z awokado? Ja, ja też uwielbiam, moje ulubione śniadanie.
Tak, bardzo lubię. No.
Jak myślisz, ile ma jedna porcja tosta z awokado kalorii? No tak no, jak ci się wydaje?
Z samym awokado.
No to z awokado, no i jajkiem powiedzmy tym jednym, no zazwyczaj jedno jajko tam dodają.
trzysta kalorii? trzysta pięćdziesiąt?
Do siedemset, osiemset.
Wow, to jest już niektórych połowa zapotrzebowania dziennego.
Nie, nie, to, to, to nie, to rad, ale chodzi mi o to, że zobacz, o ile można, bo to inaczej, to zależy od lokalu, zależy od porcji, ale tutaj na przykład, gdzie my jesteśmy, akurat tak się składa, że jedna dziewczyna studiuje dietetykę tam, gdzie ja prowadzę dietetykę, e, i ona mi policzyła.
Aż tak nie, ale no tak. Okej.
Poprosiłem, że policzyła mi, ja bardzo często śniadanie jem tutaj i ten mój ma siedemset osiemdziesiąt kilokalorii. Tylko że ja biorę dwoma jajkami, a nie jednym.
No okej.
No ale jakby nie było, ile to jedno jajko będzie miało kalorii, tak? Więc widzisz, no czasami możemy bardzo się oszukać. Tak samo kawałek sernika. Zastanawiałeś się kiedyś, ile kawałek sernika ma? Ja jestem fanem sernika. Taki sernik baskijski w jednym kawałku ma między sześćset a siedemset kilokalorii. W jednym kawałku. Ile na święta kawałków jesz?
Na szczęście sernika akurat nie lubię.
Okej, naprawdę? No dobra, kończymy tę rozmowę. <laughs> Kończymy tę rozmowę. No co ty lubisz?
Bardziej czekoladowe ciasta.
Okej.
Czekoladowe, owocowe, ale sernik.
Owocowe?
No, sernik to...
Owoce są zdrowe, ale nie w słodyczach.
Ale nie, nie słodyczach, no. Ja zauważyłam, jak na przykład bierze się dietę pudełkową i nagle tam, jak są te rozpisane kalorie, to totalnie to są in, inaczej bym szacowała właśnie, no nie? Jak, jak to, co jem, a potem jak to, że to faktycznie to może być.
Bo wiesz, o co chodzi. Jest takie coś, co się nazywa w dietetyce e, gęstością odżywczą.
Mhm.
Jest gęstość odżywcza i energetyczna.
Okej.
I chodzi o to, że różne pokarmy w tej samej wielkości mogą mieć albo więcej, albo mniej witamin, związków mineralnych, albo więcej kilokalorii. Czyli coś wyda- jak jest porcja jedzenia i komuś może się wydawać, że to jest duża porcja.
No.
Na przykład arbuz.
Mhm.
Arbuz jest bardzo niskokaloryczny.
Okej.
I żeby dostarczyć sobie dużo kalorii z arbuza, to nie wiem, ile trzeba było go zjeść. To samo truskawki, maliny.
Mhm.
One mają bardzo mało kilokalorii w dosyć dużej objętości.
Mhm. Mhm.
A miód na przykład jest na odwrót.
No tak.
I to jedzenie, które zazwyczaj nazywamy zdrowym jedzeniem, po prostu w tej w zawartości tego jedzenia zazwyczaj ma mniej kalorii i więcej właśnie tych związków mineralnych.
Mhm. I ja mam w takim razie teraz pytanie, co z osobami na takiej diecie roślinnej, na diecie wege, czy takie osoby też na przykład są w stanie zbudować tą masę mięśniową, jedząc tylko na przykład wege?
Generalnie jeżeli chodzi, ja nie ukrywam, ja nie jestem zwolennikiem żadnej skrajnej diety, bo uważam po prostu, że my powinniśmy odżywiać się różnorodnie i korzystać z dobrodziejstwa różnego produktów. Ale jeżeli ktoś na przykład jest na diecie roślinnej, bo ma taką wizję ideologiczną, ja to rozumiem, bo sam tak miałem, ja prawie rok czasu też nie jadłem mięsa, I, ale no, wytrzymałem rok na niej. Mhm. Odpowiadając na twoje pytanie, tak, można budować masę mięśniową będąc na diecie roślinnej. Nasze mięśnie są zbudowane z aminokwasów, tak? I te aminokwasy, czyli białko, i, bo białko jest budowane z aminokwasów, są niezbędne, żeby ta masa mięśniowa mogła się rozwijać.
Mhm.
Są białka, których my, które my wytwarzamy samodzielnie i są takie, których nie umiemy wytworzyć i musimy dostarczyć z pożywienia. I problem diety roślinnej może polegać na tym, że możemy sobie nie dostarczyć niektórych aminokwasów. Ale jeżeli ktoś w dobry sposób komponuje posiłki, to nie będzie żadnego problemu.
Mhm.
Można spokojnie dostarczyć sobie odpowiednią ilość białka, odpowiedni aminogram, czyli skład tych aminokwasów, żeby ta dieta była pełnowartościowa. Czyli można na diecie roślinnej budować jak najbardziej. Faktycznie białko pochodzenia roślinnego może być gorzej przyswajalne. To jest uwarunkowane od rodzaju. Na przykład soja jest super przyswajalna, ale na przykład białko z pszenicy jest gorzej przyswajalne na przykład, ale i tak dalej my jesteśmy w stanie to uzupełniać. Jedyny problem, który powstaje bardzo często, że na przykład chociażby, nie wiem, żelazo. Żelazo, nie wiem czy wiesz, występuje w dwóch formach. Jest hemowa i niehemowa.
Mhm.
I jedna znajduje się właśnie w pochodzeniu zwierzęcym i ta, która jest w pochodzeniu zwierzęcym, jest dużo, dużo lepiej, może nie sto razy, ale dużo lepiej przyswajalna. I po prostu osoby, które są na dietach roślinnych, szczególnie osoby, które są, robią to same, nieumiejętnie, bardzo często mają niedobory. I szczególnie kobiety trenujące bardzo często mają niedokrwistość.
Mhm.
Właśnie tak, tak, czyli właśnie mówimy tu o anemię, ona oczywiście może być spowodowana niedoborem żelaza albo niedoborem B dwanaście i kwasu foliowego, więc to, to na to trzeba uważać, żeby to sobie dostarczyć.
Anemia to jest to, okej. Mhm.
Więc dieta roślinna może być zdrowa, no ale musi być w odpowiedni sposób skomponowana.
A suplementy? Są jakieś takie, które naprawdę działają, a są takie, które są przereklamowane i nie do końca?
Z suplementami jest tak, że generalnie one powinny być trochę targetowane, czyli powinny być używane tam, gdzie są potrzebne, kiedy są potrzebne.
Mhm.
I tak są suplementy, które są super, na przykład, nie wiem, kreatyna.
Mhm.
To jest coś, co realnie my, my tej kreatyny potrzebujemy, bo dzięki niej w organizmie odnawiamy energię.
Mhm.
Czyli tak, żeby pokazać, trochę mądry jestem, czyli kiedy mamy coś takiego jak A T P, ono się, czyli adezynotrifosforan, on się rozpada na A D P, czyli adezynodifosforan i wtedy uwalnia się energia.
Dobrze?
I następnie z fosfor kreatyny zabieramy cząsteczkę fosforu i ona się przyłącza do A D P i z powrotem to A T P <laughs> się odbudowuje.
Okej.
Ale pomijając ten, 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 ten jakby bezsensowny trochę tekst, chodzi o to, że dzięki kreatynie my uzyskujemy energię na poziomie komórkowym.
Okej. Mhm.
I ona jest niezbędna nie tylko do pracy mięśni, ale by mieć lepszą pamięć, lepszą regenerację, wszystko. Kreatyna w ogóle jest coś, co działa na wszystko.
Czyli generalnie nawet jak się nie ćwiczy, to można tą kreatynę pić?
W bardzo małych dawkach.
Okej.
To ma wtedy jakiś tam sens. Pod kątem nawet nauki i tak dalej.
U osoby zdrowej oczywiście. Ale są suplementy serii bez sensu. Na przykład, nie wiem, L-karnityna. L-karnityna jest to aminokwas, który jest polecany jako na spalanie tkanki tłuszczowej. I faktycznie jest tak, że ten aminokwas L-karnityna jest niezbędny, żeby tłuszcz mógł trafić do miejsca, w którym będzie spalany. Czyli tam przez do mitochondriów. I tam faktycznie to jest prawda. To jest aminokwas. Jeżeli ktoś ma odpowiednią podaż białka w diecie, to w ogóle nie ma problemu, szkoda na to kasy. Jeszcze duża część nie dochodzi tam, gdzie ma dochodzić. Tak samo jak, nie wiem, są aminokwasy rozgałęzione, tak zwane B C A. Jeżeli ktoś się odżywia w dobry sposób, to nie ma sensu używać tego suplementu, no bo dostarczyło się tego z jedzenia.
No tak, no.
Żeby kreatynę dostarczyć z pożywienia, tam na przykład mleka trzeba byłoby setki litrów wypić, na przykład. A więc są suplementy lepsze, gorsze, na przykład, nie wiem, witamina D w naszym regionie jest to suplement, który warto stosować i nawet oficjalne zalecenia Polskiego Stowarzyszenia Dietetyków mówi, że my powinniśmy całorocznie, nie okresowo, już nie okresowo, całorocznie dawkę między tysiąc a dwa tysiące jednostek możemy suplementować z tego powodu, że co z tego, że w okresie letnim jest słońce, ale jeżeli zobaczysz na życie przeciętnego Kowalskiego, to kiedy jest najlepsze słońce, on siedzi w pracy, latem również.
Czy nie tylko
A wieczorem, kiedy on wychodzi do znajomych, już jest ciemno. Więc to, że jest lato, to nie jest tak, nie wszyscy ludzie pracują w plenerze i nie wszyscy ludzie cały dzień siedzą na słońcu. Większość dalej siedzi w biurze. Więc no, to zależy. Są suplementy super, są suplementy gorsze, ale więcej suplementów jest bez sensu.
Okej.
O tak.
No to tak może na koniec pięć takich nawyków, nawyków odpowiedniego odżywiania.
Pięć nawyków odpowiedniego odżywiania. No to najważniejsze, picie odpowiedniej ilości wody. To jest w ogóle podstawa, ponieważ woda to jest podstawowy tak zwany biokatalizator, czyli powiedzmy rozpuszczalnik w naszych komórkach, żeby to wszystko, co my jemy później albo spożywamy, żeby się przyswoiło, potrzebna jest woda. Więc bez wody w ogóle nie możemy żyć.
No właśnie, bo bardzo się dużo mówi o tym teraz, żeby pić dużo wody, ale ludzie chyba nie do końca wiedzą dlaczego, no nie? To tak...
Bez wody nasz organizm nie będzie ani nic przyswajał, ani się nie regenerował.
Mhm.
Już, kilku, już kilkuprocentowe odwodnienie osłabia organizm nawet powyżej pięćdziesięciu procent. I tak naprawdę o tyle, o ile, jeżeli porównamy nawet ile jesteśmy w stanie funkcjonować bez jedzenia, a ile bez wody, to my nie jesteśmy w stanie żyć bez wody. Więc woda to jest pierwszy taki nawyk najważniejszy. Drugi nawyk nie do końca tyczy się diety. Spać. To jest, tak, to jest drugi nawyk.
Regeneracja, nie?
Trzeba spać te siedem osiem godzin, ale też spać, widzisz, w tym spaniu to nie chodzi o to, żeby tylko spać, tylko jeszcze, żeby to sen był jakościowy. Na przykład ja jestem fanem kawy. Uwielbiam kawę, piję bardzo dużo kawy, ale na przykład nie powinno się pić kawy już osiem godzin przed snem. osiem godzin.
Okej, osiem godzin to jest...
Bo to skraca tą głęboką fazę snu.
Próbuję sobie obliczyć właśnie tak mniej więcej, no.
osiem sześć godzin, tam wiadomo, różnie podają, ale chodzi o to, że po prostu ty będziesz spała te siedem godzin, ale skracasz tą głęboką tą fazę Snu tą R E M, tak? Więc to jest drugi nawyk, sen. Trzeci dalej nie jest jeszcze dietą. Myślę, że aktywność, ruch, nie mam na myśli treningu, ale w ogóle robienie kroków. No bo ludzie tyją z tego powodu i wiesz, no my mamy epidemię otyłości i nadwagi, z roku na rok coraz więcej tego jest. Ludzie tyją z tego powodu, że jedzą więcej niż wynosi ich zapotrzebowanie. Więc najlepszą strategią zwalczającą otyłość i nadwagę to jest ruch. No bo czym więcej się ktoś rusza, tym więcej będzie spalał. To jest trzy, a miało być pięć.
Jeszcze dwa.
Dwa. Warzywa i owoce. Warzywa i owoce to jest jakby kolejna kwestia, która powinna stanowić tą większą część naszego talerza. Są oficjalne zalecenia, których wiadomo, no nikt nie będzie sprawdzał, ale jest coś takiego, jak się nazywa minimalna ilość warzyw i owoców. To dziennie powinniśmy zjeść minimalną ilość czterysta gramów dziennie. To jest taka minimalna ilość, która jest zalecana, z czego stosunek warzyw do owoców jest trzy do jednego, czyli trzysta gram warzyw, sto gram owoców. Ale to jest minimalna. Zaleca się do jednego kilograma.
Wow.
To jest bardzo, to jest bardzo dużo i mało, że tyle je. Ja myślę, że ja jem siedemset dziennie, to też już taką dobrą ilością. A kolejna myślę, że będzie trochę inna, to jest zdrowy rozsądek. W sensie mam na myśli to, że ja jestem fanem sernika naprawdę i dla mnie zdrowa dieta dopuszcza produkty średnio zdrowe. Nie chodzi o to, żeby na całe życie, wie, zrezygnować właśnie z sernika, ciastka, nie wiem, pierogów u babci i tak dalej, bo my nie jesteśmy w stanie tak funkcjonować, po prostu nie jesteśmy w stanie, kulturowo nawet. Chodzi o to, żeby zachować pewien balans. I na przykład ja w moim żywieniu pozwalam sobie na coś takiego, że po prostu osiemdziesiąt procent mojej diety, czyli większość, jest zdrowa, nieprzetworzona, czyli tam, nie wiem, pełnoziarniste produkty, pełnowartościowe białko, warzywa, owoce i tak dalej. I te dwadzieścia procent tej wartości energetycznej, około dwudziestu procent, co nie? Ja tego dokładnie nie sprawdzam. To jest właśnie, nie wiem, że na przykład zjem sobie dzisiaj, nie wiem, sernik, jutro lody, pojutrze coś innego, bo to powoduje, że po prostu czuję się dobrze sam sobą. Więc myślę, że ten zdrowy rozsądek w tych dietach jest ważny, szczególnie kiedy dzisiaj mamy, wiesz, dietę Dukana, dietę wysokotłuszczową, wysokowęglowodanową, dieta sokowa, głodzenie się. I
Post przerywany, jakieś takie rzeczy.
tak, tylko że akurat post przerywany, tak w ogóle w krótkim tym, to nie jest sama dieta w sobie, tylko to jest sposób rozłożenia posiłków.
Okej. Mhm.
No bo post przerywany nie mówi o tym, jak, co masz jeść, tylko mówi ci o przedziale czasowym.
No tak.
Więc tak naprawdę to, jak ty się odżywiasz, czy zdrowo, czy niezdrowo, ty możesz po prostu w tym przedziale stosować czasowym.
Mhm.
Ale badania potwierdzają, że to nie ma większego znaczenia.
Okej.
Większego nie ma.
No dobrze, y, mamy pięć nawyków, y, chyba w- najważniejsze wszystko wiemy. Trening na siłowni czy trening w plenerze?
Jezu. Ani to, ani to. Wolałbym zostać w łóżku.
Trening siłowy czy trening kondycyjny?
Kondycyjny.
Martwy ciąg czy przysiad?
Wyciskanie na ławce płaskiej.
Trening rano czy wieczorem?
Obojętne.
Kalistenika czy ciężary?
Ciężary.
Kurczak czy wołowina?
Wołowina.
Dieta keto czy dieta wysokowęglowodanowa?
Zbilansowana.
Kawa czy przedtreningówka?
Kawa.
Ryż czy ziemniaki?
Ziemniaki.
Przekąski słone czy słodkie?
Słodkie.
To był dzień z Akopem Szostakiem. Chłopaki właśnie trenują, a my zawijamy się do domu. A wy dajcie znać w komentarzu, kogo chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku.
Hity na maksa.